Wielkie trio drugich warstw Ethereum: Arbitrum, Optimism i Metis. Dwóch pierwszych graczy miałem już przyjemność dla Was zaprezentować w moich poprzednich materiałach. Dzisiaj przyszedł czas na Metisa, który personalnie jest moim ulubionym spośród tej trójki i jeszcze do niedawna stanowił część mojego prywatnego portfela inwestycyjnego. Siemanko renifery, ho ho ho! Ja nazywam się Adrian Wdowiak, ten kanał to jest Kryptosfera, a w dzisiejszym materiale zaprezentuję informacje, które sprawiły, że Metis stał się moim wyborem w sektorze rozwiązań skalujących Ethereum. Z tego materiału dowiecie się, czym jest Metis, jak działa, czym różni się od innych L dwa, kto za niego odpowiada, jaka jest jego tokenomia, przyszłość, wady i zalety. Serdecznie zapraszam. Metis Andromeda to blockchain warstwy drugiej stworzony w celu poprawy skalowalności i efektywności działania Ethereum. Generalnie standard pośród drugich warstw. To, co robi Metis, to przekazuje do Ethereum jedynie ostateczne stany transakcji w postaci call data, co dla użytkownika przekłada się na tańsze transakcje. Protokoły drugich warstw typu Optimistic, takie jak Optimism czy Metis, nie przetwarzają samodzielnie transakcji, a działają na podstawie założenia, że wszystkie transakcje są zgodne, co fachowo określa się terminem Optimistic Assumptions. Dopiero w momencie zaistnienia podejrzenia malwersacji dochodzi do przeliczenia i rozstrzygnięcia, za co de facto odpowiada Ethereum. Choć założenie Metisa przypada na rok dwa tysiące dziewiętnasty, to mainnet nazwany Andromeda wystartował siedemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Metis został stworzony przez Metis Labs, który jest częścią Genesi D A C, któremu przewodzi Natalia Amelin, prywatnie matka Witalika Buterina, najważniejszego spośród twórców Ethereum. Założyła ona również wspólnie z Eleną Sinelnikową CryptoChicks, projekt, który według mojego zrozumienia miał promować technologię blockchain wśród płci pięknej, jednak w tym momencie zdaje się jest on już przeszłością z niedziałającą zupełnie witryną internetową. Dzisiaj to Elena jest najważniejszą osobą w projekcie Metis, pełniąc rolę C E O. Współzałożycielem i produkt liderem jest natomiast Kevin Liu, którego zaplecze to sektor finansowy w stopniu znacznie większym niż technologia blockchain. Kolejnym współzałożycielem jest Yuan Xu, który pełni również rolę lidera technologii. Team stojący za Metis Foundation jest względnie mały i niecharakterystyczny. Od strony technicznej Metis nie różni się na ten moment znacznie od innych Optimistic Rollupów. Te egzekwują transakcje off-chain, a następnie grupują je w paczki, które potem są wysyłane wraz z dowodem obliczeń i zapisem obecnego stanu rollupu na warstwę pierwszą. Jedyna znacząca różnica dotyczy warstwy danych. Drugie warstwy, takie jak Arbitrum i Optimism, magazynują dane o transakcjach na blockchainie Ethereum w miejscu zwanym Data Availability Layer. Natomiast Metis używa do tego zewnętrznej, zdecentralizowanej chmury Memo od Memo Labs, dzięki czemu koszty transakcji na Andromedzie są znacznie niższe w porównaniu do innych drugich warstw. Główna architektura Metisa to trzy komponenty składowe: sekwencer, proposer i verifier. Sekwencer pełni rolę najbardziej zbliżoną do roli walidatorów i jak sama nazwa wskazuje, odpowiada za sekwencjonowanie, czyli szeregowanie transakcji, które następnie grupowane są w blok i publikowane dla warstw konsensusu, dostępności danych i warstwy rozstrzygnięcia. Proposer to kolejny krytyczny komponent architektury Metisa. Ich rolą jest ocenianie i proponowanie state root, czyli powiedzmy obecnego stanu blockchaina. Są oni zobligowani do zablokowania określonej kwoty w ramach zastawu, który jest im potrącany w momencie próby malwersacji. Natomiast Verifier to, cytując dokumentację Metisa, odpowiednik sekwencera, głównie odpowiedzialny za pilnowanie sekwencera, aby ten nie dostarczał fałszywych danych. Marzec dwa tysiące dwudziesty trzeci to moment, w którym Metis po raz pierwszy przedstawił swój unikatowy pomysł połączenia technologii optymistycznych i Zero Knowledge Rollupów w jedno, aby stworzyć pierwszy w historii hybrydowy rollup. Omówienie w szczegółach jego koncepcji jest zdecydowanie poza obszarem tego wideo. Generalnie chodzi o to, że w technologii Zero Knowledge Validity Proofs są znacznie wydajniejsze, ponieważ cechują się nieporównywalnie większą kompresją danych, które w razie niezgodności trzeba odtworzyć. Hybrydowy rollup Metisa ma zapewnić następujące rozwiązania. E V M Equivalence, czyli coś, z czym jeszcze do niedawna mierzyły się Z K rollupy. Upraszczając, tak aby było to możliwe do zrozumienia, chodzi o kompatybilność z wirtualną maszyną Ethereum. Zwiększone bezpieczeństwo. To ma być zapewnione dzięki użyciu Validity Proofs, które są domeną Z K rollupów. Jeśli wszystko dobrze rozumiem, a myślę, że tak, chodzi o zniesienie warunku, w którym przynajmniej jeden z walidatorów musi pozostać uczciwy w miejsce tego polegając na bezpieczeństwie mechanizmów kryptograficznych. Szybsze potwierdzenie danych na warstwie Ethereum. W tej chwili czas niezbędny, aby transakcja została wyryta w kamieniu poprzez umieszczenie jej na warstwie pierwszej, to plus minus siedem dni. Poprzez zastosowanie Zero Knowledge czas ten ma zostać skrócony do maksymalnie czterech godzin. No i wreszcie zmniejszenie opłat transakcyjnych. Największą korzyścią dla użytkownika, jeśli idzie o zastosowanie technologii Zero Knowledge, jest zmniejszony koszt transakcji, co pozwala na większą efektywność kapitałową. Metis proponuje wraz z przejściem na model hybrydowego rollupu wprowadzenie koncepcji Z K Fraud Proofs, gdzie zamiast konieczności przetworzenia wszystkich transakcji, jak to ma miejsce w tradycyjnych fraud proofach, wymaga jedynie jednorazowego przedłożenia dowodu Z K, co potwierdza, że transformacja stanu rollupu była błędna.
Nie wiem, co do mnie mówisz, człowieku. Jak chcesz mi coś powiedzieć, to mów tak, żebym cię zrozumiał.
Metis, podobnie jak Optimism, przedstawia swoją własną wersję E V M, nazwaną tutaj M V M, czyli Metis Virtual Machine, która jest kompatybilna z E V M. Więcej informacji o tym, czym jest i jak działa E V M, znajdziecie w tym filmie. Metis, w przeciwieństwie do Arbitrum i Optimism, wymaga płacenia w swojej własnej walucie. Metis jest również przyszłą jednostką nagrody dla wybranego spośród pula sekwencera. Więcej o tym opowiem za moment. W chwili pisania tego materiału w obiegu znajduje się według różnych źródeł od czterech i pół na CoinMarketCap do nawet pięciu i pół milionów w artykułach na Medium.
z dziesięciu milionów, który ma być łącznie. Znalazłem różne wykresy przedstawiające tokenomię Metisa, co samo w sobie jest dosyć zastanawiające, dlatego przedstawię dla Was ten najbardziej w mojej ocenie dokładny. Według niego procentowo rozkłada się to wszystko tak. czterdzieści siedem i siedem dziesiątych to inflacja rozłożona w czasie następnych dziesięciu lat, siedem dla teamu, cztery dla Metis Labs, jeden i pół dla doradców, piętnaście i pół dla inwestorów w różnych rundach i na różnych etapach, trzy dla Community Star, czymkolwiek to nie jest, jedna dziesiąta dla giełdy Gate, dwie dziesiąte dla Launchpada Paid, sześć jako airdrop i sześć jako rezerwa płynności. Przechodząc do zbiórek i sprzedaży, zaczęło się od Angel Investors, którzy otrzymali jednego Metisa za jeden dolar. Zebrano wtedy łącznie sto tysięcy. W fazie seed zebrano dziewięćset tysięcy, sprzedając jeden Metis po dolar pięćdziesiąt, a następnie przeprowadzono prywatną sprzedaż po cenie trzech dolarów, w ramach której uzbierano dwa i jedna dziesiąta miliona dolarów. Później przeprowadzono rundę strategiczną, gdzie inwestorzy otrzymali jeden Metis po cztery dolary i zebrano sześćset tysięcy. Następnie Community Sale, gdzie cena również opiewała na cztery dolary za token i uzbierano milion dwieście tysięcy. Następnie odbyły się dwie rundy publicznej sprzedaży po cenie pięciu dolarów per Metis, w których uzbierano łącznie sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Vesting w większości jest już zakończony, do uwolnienia pozostały jeszcze pewne ilości dla teamu, jednak co ciekawe, jeśli dać wiarę wpisowi na Medium, gdzie znalazłem tę informację, team odpowiadający za Metis jeszcze nigdy nie sprzedał żadnych ze swoich tokenów. Ale Metis to nie tylko łańcuch drugiej warstwy. Metis DAO Foundation rozwija również szereg innych platform zwanych Econodes, gdzie Andromeda jako blockchain jest tylko jedną z nich. Poza łańcuchem drugiej warstwy mamy również Nuvo, Coris, P jeden X i Z K M. Zacznijmy od Coris. W początkowych fazach decentralizacji DAO pojawiły się jako sposób na podejmowanie wspólnych decyzji i zarządzanie zasobami za pomocą smart kontraktów przez społeczność. Jednak w miarę dojrzewania ujawniły się ograniczenia DAO. Napotykają one na problemy związane ze skalowalnością, efektywnością podejmowania decyzji i dostosowywaniem się do złożonych struktur biznesowych. W odpowiedzi na to Metis przedstawia rozwinięcie dla DAO poprzez utworzenie zdecentralizowanej spółki autonomicznej, czyli D A C. D A C reprezentuje ewolucję poza DAO, wprowadzając bardziej zaawansowane mechanizmy zarządzania, struktury organizacyjne i zdolności operacyjne. W przeciwieństwie do DAO, D A C dąży do funkcjonowania bardziej jak tradycyjne firmy, ale z cechami zdecentralizowanymi i autonomicznymi. Coris to platforma umożliwiająca tworzenie właśnie takich zdecentralizowanych przedsiębiorstw autonomicznych. Coris jest to więc osobne ramię rozwijane przez Metis Foundation. Dodatkową usługą, która rozwija się pod skrzydłem Metisa, jest Z K M. I tak, prace nad tym dopiero ruszyły i są tam pewne aktywności do wykonania dla wczesnego community, więc jest to coś, czemu należałoby się przyglądnąć na kanale pod kątem ewentualnego airdropa. Natomiast pod względem definicji Z K M ma być ich autorskim programem do uruchamiania innych programów na Ethereum przy wykorzystaniu ich technologii Z K Proofs. Na ten moment informacje dotyczące Z K M są bardzo zdawkowe, przedsięwzięcie jest dopiero na samym początku swojej drogi, więc niewiele wiadomo, natomiast według dokumentacji na stronie ma być to nowa metoda interoperacyjności. Kolejnym przedsięwzięciem, który jest na tę chwilę na wczesnym etapie, a który rozwijany jest za pośrednictwem i przy użyciu blockchaina Metisa, jest Nuvo. Nuvo ma być platformą Web trzy, która oferuje usługi zdecentralizowanej tożsamości do samodzielnego zarządzania danymi dla użytkowników, a także hubem dla deweloperów Web trzy, którzy będą mogli z jednego miejsca zarządzać domenami i powiązać je ze smart kontraktami wdrożonymi na wielu łańcuchach. P jeden X to kolejny D A C, czyli zdecentralizowane autonomiczne przedsiębiorstwo rozwijane na blockchainie Andromeda. Jego działanie koncentruje się na inkubacji i akceleracji na wczesnych etapach obiecujących projektów, które chcą oni przyciągnąć do budowania na Metisie. osiemnastego grudnia Metis Foundation poinformował, że zamierza przeznaczyć sto milionów dolarów na rozwój swojego ekosystemu w ramach programu Metis Ecosystem Development Fund. Dokładniej chodzi o oddanie czterech i sześciu dziesiątych miliona tokenów, które zostaną rozdystrybuowane w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego. Co ciekawe, oznajmili oni, że dystrybucja odbędzie się zaraz po starcie ich zdecentralizowanego sekwencera. I tutaj płynnie przechodzimy do problemów, jakie ja mam z Metisem. A więc fundamentalne pytanie, które zadałem sobie na samym początku, brzmi, w jaki sposób Metis zamierza zdecentralizować swój sekwencer? Otóż w dużym uproszczeniu Metis zamierza stworzyć pool sekwencerów, w którym sekwencer wybierany jest losowo oraz zmieniają się one cyklicznie. Pool sekwencerów będzie jako kolektyw wykonywał to samo zadanie co pojedynczy sekwencer, z tą różnicą, że członkowie tego poola będą musieli wcześniej znaleźć konsensus stanu każdego nowo powstałego bloku. Dopiero po osiągnięciu konsensusu przez dwie trzecie uczestników poola blok zostanie zatwierdzony i przekazany kolejnym warstwom. Statement, którym chwali się Metis dotyczący wyeliminowania problemu M E V, jak i cenzurowania transakcji poprzez tę formę zdecentralizowania sekwencera, jest więc w mojej ocenie niezgodny z prawdą. W dalszym ciągu ten jeden losowo wybrany sekwencer będzie mógł, gdy przyjdzie jego kolej, dokonywać sandwich ataków, tak długo jak matematyka się na końcu będzie zgadzać. No chyba że ja się mylę, bo tak też może być. Jedną z wad Metisa, o której uświadomiłem sobie przeglądając white paper, jest informacja o wprowadzeniu roli administratora, który będzie wydawał zgodę na dołączanie do pula sekwencerów. Pytaniem na ten moment otwartym pozostaje, ile konkretnie sekwencerów będzie tworzyło pool, ponieważ jeśli będzie to pięć czy osiem, to po pierwsze dalej ta decentralizacja jest, no umówmy się, mierna, a dodatkowo rodzi to kolejny problem. Widzicie, jeśli chodzi o Metisa, to ich sztuczka marketingowa polega na tym, że oni twierdzą, że zdecentralizują sekwencer. I owszem, nawet jeśli zrobią to, to nie rozwiązują kompletnie problemu, jaki mają scentralizowane sekwencery, dlatego że dalej masz centralnego administratora, który może wpuścić do systemu dwie trzecie złych aktorów i wtedy tylko kwestią czasu jest, kiedy jeden z nich zostanie wylosowany. To, że rozproszysz technologię i wprowadzisz losowość, nie jest rozwiązaniem problemu centralizacji. Inny problem, jaki mam, a który dotyczy tokenomii, jest nie do końca jasna i sprecyzowana ilość coinów, które znajdują się w obiegu. Kolejny problem z tokenomią to problem kilkukrotnie już przejawiający się w moich innych filmach. Chodzi o maksymalną podaż. W przypadku Metisa Ta określona została na dziesięć milionów tokenów. Jednak Metis to kolejny projekt, który stroni od udzielenia jasnej odpowiedzi, co się stanie w momencie, gdy wszystkie tokeny będą w obiegu. Co wtedy będzie stanowiło nagrodę dla uczestników sieci, którzy zapewniają jej decentralizację? Otóż ja Wam udzielę na to odpowiedzi: nic. W momencie, gdy Metis będzie się zbliżał do osiągnięcia maksymalnej podaży, nastąpi szybkie czary-mary i przejście na model nieskończenie inflacyjny, ponieważ tylko taki model jest w stanie zapewnić ciągłość działania. Ostatnią rzeczą, która w Metis budzi moje niezadowolenie, to nieszczególnie duży i wyróżniający się team. Próżno szukać tam uznanych w branży nazwisk i jest to dla mnie również jeden z minusów tego projektu. Gdy patrzę na Metisa zupełnie subiektywnie, mogę pokusić się o ocenę pozytywną. Metis, choć jest mniejszym graczem od swoich bardziej rozpoznawalnych kolegów, mam tu na myśli Arbitrum i Optimism, to ma do zaoferowania kilka własnych autorskich sztuczek, którymi może na ich tle zabłysnąć. Metis to solidny projekt, nie pozbawiony wad, ale mający też kilka unikatowych zalet. Rzeczywiście, razi mnie trochę ten kiepski i mały team. Dodatkowo można zauważyć, że Metis cierpi na problemy związane z budżetem. Choć grant na rozwój w wysokości stu milionów dolarów dla nas brzmi imponująco, to w skali pieniędzy, które są rozdawane przez konkurencyjne projekty, jest to wynik poniżej średniej. Ale Metis ma jedną bardzo istotną w tym biznesie zdolność. Mianowicie Metis umie w marketing. Przykład Tezosa pokazał nam, jak można skopać ciekawy projekt, gdy nie jest on odpowiednio zarządzany pod względem promocyjnym, a Metis z kolei może w mojej ocenie być doskonałym przykładem, jak skutecznie prowadzić kampanię marketingową, co widać od choćby nawet jak sprytnie grają kartą matki Witalika. Ludzie odpowiedzialni za marketing w Metisie doskonale wiedzieli, jakie kontakty sobie wyrobić, gdzie i w którym momencie zapukać i jak wykorzystać środki, którymi dysponowali, a to z kolei przełożyło się na piękny wystrzał, którego świadkami byliśmy w ostatnim czasie. I tutaj kończy się moja opowieść o Metis DAO. Jak zawsze serdecznie dziękuję Wam za czas poświęcony na obejrzenie tego materiału. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, jaki projekt chcielibyście, abym rozpracował dla Was w kolejnych odcinkach. A dla wytrwałych, którzy oglądają do samych napisów, mam bonus niespodziankę. Tak się składa, że znowu zwycięzca poprzedniego losowania, w którym do wygrania było dziesięć dolarów, nie zgłosił się po to co jego. W związku z tym, aby zachęcić Was do pisania komentarzy, powtórzymy całą akcję i w najbliższą niedzielę po raz kolejny podejmę próbę oddania tej dychy dla zwycięzcy losowania. Ale mam jedną prośbę. Jak nie zamierzasz się zgłosić, to najlepiej, chłopie, nic nie pisz, bo potem jest problem, jak zwycięzca się nie zgłasza. Dobra, jeszcze raz wielkie dzięki i do zobaczenia w kolejnych wideo. Cześć!